Szczęść Boże. Bądźcie trzeźwi. Czuwajcie. Przeciwnik wasz diabeł, jak lew ryczący, krąży szukając kogo pożreć. Mocni w wierze, przeciwstawcie się jemu. Tak mówi dzisiaj do nas święty Piotr. W tym czasie pandemii może być tak, że oprócz naszych obowiązków, które są stałe, jest więcej tego czasu w domu. Nie? Jesteśmy w, dom, w naszych domach i, i tych momentów, kiedy mamy trochę więcej czasu, może być więcej i można je źle wykorzystać. O tym dzisiaj jest to, to słowo, że żeby, żeby nie trwonić tego czasu, bo, bo on jest nam dany od Pana Boga, żeby go dobrze po prostu wykorzystywać. I może warto sobie go zaplanować w jakiś sposób, nie? Że tam, nie wiem, jest czas na jakieś tam, nie wiem, wykłady, yy, czy, czy jest jakiś czas na naukę, ale też jest czas na modlitwę, godzinę dziennie na przykład, czy pół godziny. Jest czas na jakiś odpoczynek mój zdrowy podejmowany, żeby nie było momentu w ciągu dnia, kiedy po prostu bezsensownie jakoś odpoczywamy i go marnujemy. To się nazywa lenistwo generalnie. Wtedy diabeł ma już otwartą drogę do naszych serc. Tego wam i sobie nie życzę. Niech to się nie dzieje w naszym życiu. Nie? Niech to będzie dobrze przeżyty czas, dobrze wykorzystywany. I do tego chciałem was zaprosić w tym filmiku. Pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających z grupy dwudziestej pierwszej, z studentów z Moraska, wszystkie osoby, które to oglądają i kapłanów, którzy, którzy wstawiają te filmiki, oraz kleryka Michała, który, wierzymy, będzie kapłanem już niedługo. Jeszcze trochę, ale no. Szczęść Boże.